W asortymencie marki D N K A znajdują się również topy z efektami, z brokatem, sześciokątami i różnymi dodatkami, które tworzą gotowy wzór na końcowej warstwie. Top Unicorn zawiera w swoim składzie holograficzny brokat, który mieni się wszystkimi kolorami w zależności od rodzaju oświetlenia. Top Sorbet to top bez warstwy lepkiej, który zawiera w sobie żółte, jaskrawe, cytrynowe drobinki brokatu. Top Bubble ma przyjemny liliowy odcień z drobnymi brokatowymi cząsteczkami w składzie, a także nie posiada warstwy lepkiej. A Top Sakura to delikatny odcień różowych mikrodrobinek brokatu w różnych rozmiarach, zarówno sześciokąty, jak i mikrokropki. Te topy będą idealnym wykończeniem każdego manicure i będą świetnie wyglądać na wszystkich kolorach lakierów hybrydowych. Topy od D N K każdego typu można stosować na dowolnej powierzchni. Może to być zarówno zmatowiona powierzchnia płytki paznokcia, jak i dowolny kolor lakieru hybrydowego, żelu lub liquid gelu. W tym przypadku użyto liquid akrygela, który został lekko zmatowiony po wzmocnieniu naturalnej płytki paznokcia. Bierzemy top i nakładamy na płytkę paznokcia cienką warstwą, kontrolując okolice wałów bocznych oraz strefę przy skórkach. Top ma niesamowity blask dzięki dodanym do jego składu sześciokątom i drobnemu shimmerowi. Doda pięknego blasku na każdym kolorze lakieru hybrydowego, bazie lub akrygelu. Top Unicorn polimeryzujemy w lampie o mocy czterdziestu ośmiu watów przez sto dwadzieścia sekund, po czym pozwalamy topowi ostygnąć i możemy użyć dowolnych produktów pielęgnacyjnych do skóry wokół płytki paznokcia.